Dobranoc dla nikogo, poza 97% osób przegrywa. Kategoria Super Common. Osoby, które posiadają zżółkniętego case'a, dostają dobranoc. Osoby, które noszą swój dobytek pieniężny pod etui, również dostają dobranoc. Ludzie, których imię zaczyna się na X. Życzę Wam dobrej nocy. Oprócz X, A, E, A minus 12. Kategoria typu rzadkie. Osoby, które aktualnie mają zbitą szybkę hartowaną od telefonu i nie chce mi się jej wymieniać. Nie wiem, dlaczego jeszcze tego nie zrobiliście, ale życzę Wam dobranoc. Ktokolwiek, kto ma na pierwszym miejscu osobę po naciśnięciu udostępnij i więcej, której zbił się w ostatnim miesiącu telefon, dostaje dobranoc. Jeśli kupiłeś kiedyś etui na nie swój telefon przez przypadek, również dostajesz dobranoc. Gratulacje. Chyba że była to Nokia 6080, to wtedy nie. Kategoria typu specyficzna bardzo. Ktokolwiek, kto korzystał z telefonu z klawiaturą, brawo, dostajecie dobranoc. Osoby, które korzystały z iPhone'a i przesiadły się na Androida, gratulacje, też dostajecie dobranoc. Kategoria ultra specyficzna. Osoby, które stanęły na szczycie Śnieżki i Mount Chiliad w ostatnich 2 miesiącach, gratulacje, też dostajecie dobranoc.